Witam Was wszystkich na moim kanale. Jest dwudziestego siódmego września i pora na nowy filmik. Dzisiejszy filmik będzie poważny, smutny i będzie z kategorii film historyczny. Więc żeby oddać hołd dzisiaj zmarłej osobie wybitnej, ubrałem czarną koszulę. A dzisiejszy filmik będzie miał całkowitą nazwę Film historyczny ku pamięci w dniu śmierci dwudziestego siódmego września Maggie Smith. Więc, żeby nie przedłużać, lecimy z tematem. Więc proszę o minutę ciszy dla Maggie Smith. Minuta ciszy już minęła, więc teraz trochę opowiem o niej. Maggie Smith urodziła się dwudziestego ósmego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku w Wielkiej Brytanii, na terenie Szkocji, a zmarła dwudziestego siódmego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli dzisiaj, w Londynie, na terenie Anglii, w Wielkiej Brytanii. O jej śmierci poinformowali jej bliscy, czyli synowie. Pomimo że ostatni czas przebywała w szpitalu, byli przy niej, byli z nią, troszczyli się o nią, byli z nią do końca jej dni. Każdy powinien mieć możliwość odejść wśród kochających i bliskich osób. Więc mam nadzieję, że ten filmik będzie dla Was bardzo ważnym filmikiem na moim kanale, bo wie, wiem, że z wielu z Was kojarzy Maggie Smith. I ja ją bardzo cenię i kojarzę od mojego dzieciństwa. I dlatego chciałem jeszcze opowiedzieć o tym, że pokażę Wam, w jakich filmach najbardziej utkwiła mi w pamięci. Ale zanim to zrobię, chciałem powiedzieć, że poza, że była gwiazdą filmową, grała na ramach teatru różne sztuki, więc od swojej młodości aż po swoją starość była aktywna zawodowo. Nawet na początku tego roku została jedyną niepowtarzalną okazję, bo jak widać dzisiaj, po dzisiejszym filmiku zmarła. Ale na początku tego roku mogła wystąpić w sesji modowej w eleganckim futrze dla osób starszych, czyli dla seniorów, na okładce Vogue'a. Więc to jest duże wyróżnienie. A teraz Wam opowiem, z jakich ją najbardziej filmów pamiętam. Więc z takiego filmu, który ma dwie części, czyli Zakonnica w przebraniu i Zakonnica w przebraniu dwa, grała postać matki przełożonej. Więc tak wyglądała. Ja ją pamiętam. Pomimo że lata dziewięćdziesiąte, kiedy powstawał te filmy dwa, ja się dopiero byłem, urodziłem, byłem małym bobasem, ale gdy potem byłem małym dzieckiem, to był pierwszy film z tą aktorką i ją widziałem. Potem był inny film, który jest na podstawie książek z serii Harry Potter. Powstały filmy, w których też grała, którą jako ja jako jej drugą wielką rolę pamiętam właśnie to z Harry'ego Pottera, czyli profesor McGonagall. Ale przez to, że to miało tyle części i się ciągło tak długo i jest wielu fanów książek i filmu, to ona tutaj grała główną rolę jakby dla tych, co ją pamiętają.
Więc to jest jej jakby najważniejsza rola dla większości społeczeństwa dwudziestego pierwszego wieku. A dla mnie właśnie było to wcześniejsze, co wam pokazywałem, jakie widziałem dla mnie, czyli Zakonnica w przebraniu. Ale obie te jakby filmy według mnie są na tym samym poziomie i są na pierwszym miejscu. Też gra w wielu innych filmach, których wam nie pokażę, bo słabiej kojarzę i tak dalej. Ale pokażę wam jedno zdjęcie, gdzie gra starszą panią w takim kontynuacji filmu Niania McPhee. Niania McPhee była opiekunką dwóch różnych rodzin. Najpierw w jednym filmie, potem w drugim filmie. W jednym filmie była mała dziewczynka z dzwoneczkiem. I w kontynuacji Niani McPhee Maggie Smith dostała rolę starszej, uroczej pani z dzwoneczkiem, która żegnała Nianię McPhee, ale zawsze o niej pamiętała jako o cudownej niani. Więc mam nadzieję, że przybliżyłem wam moje doznania z twórczością aktorską Maggie Smith i że wy też macie takie doznania jak ja, większe lub mniejsze. Więc pamiętajcie o niej, pielęgnujcie jej pamięć, więc będę zawsze o tobie pamiętać. Na zawsze będziesz w moim sercu. Więc jeszcze możecie na chwilę popatrzeć i się z nią pożegnać. Dziękuję, że byłaś z nami i mogłaś dla nas występować w różnych filmach oraz jak w teatrze. Więc dziękuję. Będziesz na zawsze w mojej pamięci. Mam nadzieję, że filmik się Wam spodobał i na zakończenie chciałem się z Wami pożegnać. Ale przed tym chciałem powiedzieć, że starałem się nagrać ten filmik najbardziej jak umiałem, bo ta aktorka dla mojego serca jest bardzo ważna.
Więc dziękuję za oglądanie do końca, czy przynajmniej większości tego filmiku. I zapraszam do innych filmików na moim kanale. Więc trzymaj się, Maggie, i opiekuj się nami, gdziekolwiek jesteś. Żebyśmy nic złego nie zrobili. Żebyśmy żyli i kiedyś mogli się z tobą jeszcze zobaczyć. Więc zostało mi tylko jedno. Pożegnam się z wami. Pa, pa.